Słyszałem, że listonosz przyszedł. Pora sprawdzić, czy w końcu przyszedł ten list. No, w końcu przyszło. Trzeba oczywiście ochronę, żeby nic nie, nie zruszyć. O, chodź. A, więc tak, witam to w tej recenzji. Głupiej recenzji, bo um, Manoni mnie poprosił, żebym zrobił jakąś byle jaką recenzję, więc macie. Um, no dostałem list, a dokładnie naklejki. Jeśli tutaj widzicie. Zasłaniam adres, bo tutaj jest mój adres, więc nie chciałbym, żeby e, pokazać mój adres. Ale mniejsza. E, no to mamy list. Solidny list z ładną naklejką, czerwona normalnie jak miłosna.
Good guess, but actually no.
Tak to wygląda. Takie będziecie dostawać. E, co mogę jeszcze powiedzieć? Nie śmierdzi. Jest, no jest solidna, mogę przyznać, że jest solidna. E, więc warto teraz ją otworzyć, zobaczyć, czy e, zobaczyć te właśnie naklejki. I będę się posługiwał nożem, bo
Człowieku trzymał nóż kuchenny, przecinek!
bo Manoni tak zapakował tę swoją <laughs> te, te naklejki, tak dobrze jest zapakowane, że nigdzie nie ucieknie oczywiście, ale no tak zapakował, że ciężko w ogóle e, to otworzyć, więc no, więc ja będę próbował. Chociaż czekaj, do takiego grzyba taki nóż. E, tam co ja się będę. Trzeba oczywiście z poważną normalnie rzeczą, a nie proszę. Tym będziemy otwierać.
Here's Johnny.
O! O! W końcu, dobra, to tą siekierę możemy oczywiście sobie gdzieś odłożyć gdzieś w tle. Zobaczmy, jakie ja naklejki dostałem. Znaczy ja wiem, co dostałem, bo tam oczywiście możecie sobie wybrać, jaką naklejkę chcecie, ale tak pokażę solidność tych naklejek. E, jeszcze jedna powinna tu być.
Three hours later.
Mówię, zapakowane w taki sposób, że ciężko nawet wyjąć, ale to nie minus, nikt wam nie ucieknie.
There's no escape.
I co tutaj mamy? Hmm, oczywiście mamy naklejkę, którą bardzo chciałem od Manoniego, czyli one shota.
Bardzo, bardzo ładna ta naklejka jest. Mamy Cult of the Lamb. Tu go też wybrałem. Się ostro. Bardzo, bardzo ładna. I mamy no chyba moją ulubioną grę Hat in Time.
Hello there!
Um, excuse me, what the actual fuck?
Bardzo fajna, polecam sobie zagrać, ale naklejki są przepiękne. Najbardziej podoba mi się One Shot, bo jest, wydaje się taki, taki...
Taki to znaczy jaki?
Ale no macie, dostajecie trzy naklejki, i które są bardzo ładne, bardzo solidne. Słyszałem, że nawet ciężko się nawet je <laughs> wziąć od papieru, żeby, żeby sobie gdzieś to przykleić, ale to tam nie jest minusem. Dobrze zapakowane, nie się nic nie zniszczy. Naklejki są solidne, ciężko w ogóle je jakoś tak rozerwać czy popsuć. Znaczy jakbym dużą siły użył, to pewnie by się dało, ale
Look what they need to mimic a fraction of our power.
mniejsza. No, bardzo ładne te naklejki są. Muszę przyznać, że Manoni e, się tutaj nad tym postarał, więc e, kupujcie. Dobre są naklejki. Bardzo dobre, więc polecam. I tyle, ja mam tyle do powiedzenia. A nie, jeszcze w sumie mogę jeszcze przestawić stronę. To chwilka. E, tutaj jest strona Manoniego. E, możecie sobie wybrać tu oczywiście naklejki. I teraz widzę, że tutaj już, którą, którą tutaj chcecie na razie. Pewnie ich będzie więcej, więc się nie bójcie, możecie śledzić oczywiście. E, można tutaj wybrać, z czego wy chcecie. Ja na przykład teraz wezmę z na przykład Stardew Valley. E, Quanti, ile tego chcę. No i ile ja chcę zapłacić. E, ja oczywiście tutaj Manoni poleca, żeby jednego dolca zapłacić, ale ja nie będę skąpy.
Here we go.
Proszę. E, więc no. E, zakup jest łatwy. Oczywiście tu są też inne naklejki, jakbyście chcieli, o jak widzicie tutaj. E, więc no, polecam klikać buy now, no i kupywać. E, tylko nie wiem, gdzie jest forma płatności. Ale mniejsza, to już sobie sami ogarniecie. Ja od siebie daję lajka w górę. Polecam, żebyście też odwiedzili stronę Ko-fi yy, Manoni Shop slash shop. Kup, kupujcie naklejki.
Więc szybko wyjaśniając wam, póki jeszcze tutaj jest czas, póki jeszcze nie odeszliście od tego filmiku. Moi drodzy, to jest moja grzybkowa poczta naklejkowa. Coś, co po prostu stwierdziłem, że będzie fajnym dodatkowym źródłem dla mnie zarobku, do tego, żebym mógł dla was nagrywać gry, kupować przede wszystkim te gry, no bo gry jednak w dzisiejszych czasach trochę kosztują. No i żeby jakkolwiek dać wam coś fajnego, żebyście mogli sobie coś zbierać na przykład. Mamy oczywiście, moi drodzy, membership, który to oprócz tego, że jest zdecydowanie lepszą opcją, jeśli chcecie wspierać mój kanał zamiast wspierania na YouTubie, polecam wam wspierać tutaj. Mamy opcję na to, żeby wspierać grzybka w kopercie. Co miesiąc dzięki temu będziecie dostawać trzy losowe naklejki z serii właśnie rameczek, później będą jeszcze inne naklejki, tak swoją drogą. Eee, dzięki czemu będziecie mogli dostawać właśnie takie sobie oto naklejeczki. Mamy, moi drodzy, oczywiście sklepik, w którym to już miałem okazję dodać dosyć sporą ilość naklejek, jak zresztą tutaj widzicie. Nie są to jeszcze wszystkie gry, które miałem okazję ograć na kanale, ale spokojnie, w przyszłości będą i w przyszłości będą pojawiały się również serie, które aktualnie nagrywam, które będą wychodziły dopiero co, więc warto będzie śledzić ewentualnie sklepik, jeśli będzie wam zależało na jakiejś konkretnej grze. A jeśli tej konkretnej gry tutaj nie będzie, w sekcji Commissions, moi drodzy, jest możliwość zamówienia naklejki z rameczką na zamówienie. Dzięki temu będę wiedział, co na przykład chcecie, dzięki temu być może ten wzór zostanie dodany również na stałe do sklepiku, więc myślę też, że tutaj, moi drodzy, warto. Ja, moi drodzy, dziękuję serdecznie Avimowi za to, że miał okazję zrobić tę słodziutką, fajną, śmieszniutką recenzję e, odnośnie tutaj naszych naklejeczek, które będziecie mogli sobie kupować. No i cóż, mam nadzieję, że widzimy się tutaj na sklepiku. Link macie w opisie. Link jest w opisie, żeby nikt mi tam głupio nie szukał i tak dalej, albo był jak, a gdzie mogę dostać te naklejki? Link, moi drodzy, jest w opisie i ten opis będzie się składał głównie z tego linku, więc jak ktoś nie znajdzie, to jest y, bardzo um, monkey. Papatki!
Kurde, ale fajną recenzję zrobiłem, ale Manoni będzie ze mnie zadowolony. Na pewno. Ech, ciekawe co u niego. Manoni? Manoni?